Tylko nie kupujcie tego gówna. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was, uwaga, kosmetyki z Lidla. Jakiś czas temu, jak byłam w Lidlu, zupełnie przypadkowo natrafiłam właśnie na te kosmetyki od marki Cien, Cien, Cień, Cien, Cień, Cien. To jest ta typowa Lidlowa marka i słuchajcie, zobaczyłam te kosmetyki i pomyślałam sobie, nie ma szans. Muszę sprawdzić, muszę zobaczyć te kosmetyki, szczególnie dlatego, że wszystkie tutaj, które Wam dzisiaj pokażę, wszystkie kosztują poniżej 10 zł. Znaczy każdy pojedynczy kosztuje poniżej 10 zł. I też od razu Wam powiem, że ja ten film i moje pierwsze wrażenie już nagrałam. Tyle, że po prostu cały materiał mi się zepsuł, ponieważ w ogóle mnie nie było słychać. Także nagrywam to jeszcze raz i tym razem nie będzie to już moje takie pierwsze wrażenie. Już mniej więcej mam wyrobioną opinię na temat niektórych z tych produktów. Także powiem Wam właśnie to moje zdanie, a w międzyczasie po prostu zrobimy full make-up używając tylko i wyłącznie tych kosmetyków. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i zaczynamy. Całe szczęście nie widzicie moich rąk tutaj, dlatego że mi schodzi skóra od opalania. Makijaż rozpocznę od bazy. Generalnie cała ta seria nazywa się Gym Look Fit Your Makeup i generalnie widziałam i właśnie grafikę tych kosmetyków i tak naprawdę, no, że tak powiem, tło kosmetyczne jest takie, że mają to być takie kosmetyki jakby na siłownię, coś w tym stylu. Raczej one mają zrobić taki bardzo naturalny make-up, właśnie taki, który się nadaje na siłownię. W gamie tych kosmetyków nawet nie było podkładu, jest sam korektor, także myślę, że to już to o tym świadczy. Ok, baza nałożona i generalnie muszę Wam powiedzieć, że moje pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne, ponieważ ona, od razu możecie zobaczyć, że ta buzia się zrobiła taka bardziej rozświetlona, ale też przepięknie pachnie ta baza i słuchajcie, ja Wam nie pokazałam, ale ona ma tak przepiękny i kolor i generalnie, no zobaczcie, ona jest taka perłowa, troszkę taka brzoskwiniowa, ale ma właśnie takie perłowe drobinki, dzięki czemu właśnie one pięknie odbijają światło i ta skóra jest taka, wiecie, rozpromieniona. Ale też muszę Wam powiedzieć, jejku, i wiecie co, właśnie za pierwszym razem miałam to samo, że jak nałożyłam tę bazę, to mnie po prostu piecze skóra, dosłownie. Tylko że piecze mnie ona o tutaj, w tym miejscu.
I też zaczyna tutaj piec. Słuchajcie, ja przeczytam, co tutaj jest napisane. Tu jest napisane tak. Serum i primer do twarzy o działaniu nawilżającym z delikatnym efektem chłodzenia. Zawiera składnik oparty na roślinnej taurynie o działaniu energetyzującym. Wydaje mi się, że to tauryna może mnie tak... Ale to mrowi. Ale to mrowi i ja nie mogę. No pod tym okiem to normalnie pulsuje mi aż. O działaniu energetyzującym i zmniejszającym objawy zmęczonej skóry. Zawartość wody bambusowej wspomaga proces nawilżenia skóry. Może i tak jest, ale ta tauryna, tak mi się wydaje, że to ta tauryna no jest strasznie taka podrażniająca. Mnie generalnie nigdy nic nie podrażnia na twarzy, naprawdę. <laughs> Potrzebne są bardzo silne kosmetyki, szczególnie kwasy, żeby mnie cokolwiek na mojej buzi zapiekło. Generalnie ja nie mam takiego problemu z jakimiś reakcjami alergii. Och Boże, czy widzicie to zaczerwienienie? Właśnie zaczęłam Wam mówić, że ja nie mam nigdy problemu z żadnymi reakcjami alergicznymi, ale zobaczcie to. Normalnie wszystko się zaczyna robić czerwone. Mówiłam Wam, że tutaj właśnie mnie najbardziej piecze i teraz wow. I teraz najbardziej to jest widoczne. Jak robiłam pierwsze wrażenie, to aż tak tego nie było widać. I to serum, ten primer kosztuje 10 zł, ale właśnie moje odczucie jest takie pół na pół. Z jednej strony naprawdę bardzo ładnie i rozświetla i nawilża tę skórę, ale z drugiej strony, kurczę, to w jaki sposób mnie to mrowi i piecze, to nie jest przyjemne. Ok, przechodzimy teraz do korektora. Słuchajcie, moim zdaniem ten korektor to jest moje najnowsze odkrycie i wydaje mi się, że możemy się nawet bardzo, ale to bardzo polubić. Ja generalnie mam ten korektor w odcieniu Vanilla 01 i użyję go na całą moją buzię w miejscach, gdzie mam właśnie jakieś zaczerwienienia, jakieś tutaj plamy po wypryskach, pod oczy, także chcę zrobić z tego taki bardzo naturalny makijaż bez efektu maski, tylko i wyłącznie przy użyciu korektora. Ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak on sobie w tym momencie poradzi, dlatego że ja naprawdę poprzednim razem, jak się malowałam, to nie miałam takich ogromnych zaczerwienień od tego primera. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie dzisiaj. Co zauważyłam, jedna taka rzecz, to jest to, że on dosyć szybko zastyga i gąbeczką mokrą, na przykład w tym momencie już jakby nic nie jestem w stanie zrobić za bardzo, ponieważ to się zaczęło już tak mocno przyklejać do twarzy, także jedyne moje, że tak powiem, narzędzie pracy w tym momencie to jest mój palec. Jak możecie zobaczyć, ta strona jest naprawdę ładnie przykryta. Z tej strony jeszcze coś mi przebija, dlatego że tutaj zabrałam się najpierw właśnie za tą gąbeczkę i ona mi też trochę produktu, możecie zobaczyć, nawet sporo produktu mi tego zjadła. Także wezmę na tej połowie twarzy Dodam troszkę więcej tego korektora i rozprowadzę go moimi palcami. I w ten sposób wygląda moja skóra po nałożeniu dwóch warstw tego korektora. W sumie nawet po tej stronie to jest taka jedna warstwa tego korektora, natomiast po tej stronie, gdzie miałam troszkę więcej tych przebarwień, są dwie warstwy. Moim zdaniem efekt jest naprawdę genialny. Jak na korektor, tak tani. Czekajcie, ja dokładnie jeszcze sprawdzę, ile on kosztuje. Nie. Uwaga, 6,99. To jest chyba najtańszy, on jest chyba nawet tańszy niż korektor z Biedronki, który tak Wam bardzo polecałam. Tamten kosztował, wydaje mi się, że 8,99. 6,99, nie wierzę. Naprawdę, wow, serio. Bardzo Wam polecam wypróbować ten korektor, bo szczególnie za takie pieniądze to w jaki sposób on wszystko ładnie tak pozakrywał. Delikatnie zobaczcie, jeszcze mi tutaj ten taki przebija. Czekajcie, ja wezmę inny korektor, wezmę taki mój ulubiony, bardziej kryjący korektor i dołożę go odrobinę, tak aby już ta, że tak powiem, baza była idealna. Aczkolwiek, kurna, ten korektor, okej, ten korektor jest moim ulubionym właśnie na takie przebarwienia, wypryski, coś, co rzeczywiście czasem mi tutaj prześwituje. On kosztuje 140 zł. Ten kosztuje 6,99. Nie no, teraz to po prostu się wkręciłam na maksa. Serio, 6,99. Sztos, naprawdę sztos. Bardzo mi się podoba i zdecydowanie polecam Wam go wypróbować. Dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że ten odcień 01 jest idealnie kolorystycznie moim zdaniem dopasowany, ponieważ nie jest on ani żółty, taki na maksa, na maksa, na maksa żółty, ani też nie jest różowy. Moim zdaniem jest po prostu idealny, zresztą jak możecie zobaczyć, no sztos, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, serio. I to za 6,99. Wow. Wow. Ok, przechodzimy do kolejnego produktu i jest to puder transparentny. Już Wam go tutaj otwieram. Aczkolwiek robię to bardzo ostrożnie, ponieważ wiem, co się kryje pod spodem. Jest tutaj, o Jezu, już mi się zaczyna sypać. Generalnie ten puder ma tak niewygodne opakowanie, ma takie opakowanie, którego ja najbardziej nie lubię, że po prostu zobaczcie, wszystko praktycznie zaczyna się wysypywać. Nienawidzę tego, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi już o sam produkt, o sam puder, to powiem Wam szczerze, że też mam takie mieszane uczucia. A to dlatego, że słuchajcie, on ma w sobie błyszczące drobiny. Jakby jak puder matujący, który ma iść praktycznie na całą twarz, może mieć w sobie takie błyszczące drobiny. Dla mnie, widzicie, jak ja się błyszczę w tym momencie? To jest efekt przed, a to jest efekt po. Ja mam wrażenie, że po bardziej się błyszczę niż przed. I to jest moim <laughs> zdaniem Fenomen tego pudru i to jest coś takiego, co z jednej strony, okej, fajnie, daje taki troszkę efekt 3D na twarzy, ale z drugiej strony, czy ja chcę się świecić w tym miejscu przy nosie? Nie. Czy ja chcę, żeby ta sfera była zmatowiona? Tak. Czy ten puder zmatowi mi moją cerę i nie będę się po nim świeciła? Nie. Jakby nie czaję w ogóle tego, że puder, który tak naprawdę powinien mieć funkcję taką matującą, taką, wiecie, scalającą wszystko, jakby utrwalającą wszystko, jest po prostu błyszczący. Jakby nie wiem, no. No i tak, tak jak Wam mówiłam, z jednej strony muszę Wam powiedzieć, co mi się podoba, to to, że dzięki temu pudrowi moja buzia jest taka 3D. Jakby zawsze, zazwyczaj w momencie, gdy używam pudrów matujących, to moja buzia robi się wtedy taka płaska, ale wtedy ten efekt 3D robię rozświetlaczem. Właśnie w tych miejscach, które chcę rozświetlić, które chcę, żeby one, że tak powiem, się wybiły, czyli właśnie kości policzkowe tutaj nad ustami, aczkolwiek nie jestem właśnie pewna, czy ja chcę, żeby, wiecie, żeby o ten mój środek twarzy, żeby to on był błyszczący. Jakby, czy ja tego chcę? Chyba nie chcę, bo mi się to średnio podoba. Także moim zdaniem ten puder to jest troszkę fail. Druga rzecz jest właśnie taka, że on po prostu tragicznie brudzi wszystko. Dosłownie, jakbyście zobaczyli w tym momencie moje biurko, ja teraz ręką przetarłam po moim biurku i to tak wygląda. Nie, nie podoba mi się to. <laughs> Nie podoba mi się to. Okej, myślę, że teraz przejdziemy do różu. Słuchajcie, w ogóle, jeżeli chodzi o te produkty takie cienie i produkty do twarzy, to mam tutaj trzy. Mam róż matowy, róż błyszczący i rozświetlacz. Jedna obserwatorka pisała mi, że jej bronzer nie podpasował, ale powiem Wam szczerze, że albo ja nie widziałam bronzera w moim Lidlu, albo go nie było. I właśnie teraz nawet nie jestem w stanie, wiecie, sobie przypomnieć, czy był, czy... Na pewno szukałam, czy był i nie widziałam. Także mam dwa róże, jeden matowy, jeden błyszczący i rozświetlacz. I zacznę może od tego matowego różu. Wezmę go na taki duży, puchaty pędzelek i nałożę odrobinę tutaj w te miejsce, tak aby przez ten brak bronzera, aby delikatnie też tym różem wykonturować sobie twarz. Widzę, że teraz możecie zobaczyć, jak mi skóra schodzi z rąk. W ogóle jak ja się tragicznie opaliłam. Czy wy to widzicie? Jakie to jest białe, a jakie to jest czerwone. Jakby ja to jestem naprawdę w te wakacje, to ja jestem totalnym jednym wielkim dramatem. Muszę Wam powiedzieć, że ten róż jest naprawdę przepiękny. O ile ja nie jestem jakąś wielką fanką róży, tak ten jest tak delikatny, tak subtelny i tak dziewczęcy, że kurczę, naprawdę mi się podoba. Wezmę ten sam cień i odrobinkę nałożę po zewnętrznej stronie mojego oka. Chcę je tak wyciągnąć ku górze, dlatego tutaj skupiam się tylko i wyłącznie na tym kąciku. Też nie chcę robić z tego takiego, wiecie, mocnego makijażu, szczególnie, że kurczę, nawet nie użyję maskary. <laughs> Ale też chcę Wam pokazać, że takie lekkie makijaże również są piękne. I właśnie powiem Wam szczerze, że ja ostatnio nawet troszkę, właśnie w te wakacje, troszkę odeszłam od używania maskary. Generalnie odeszłam od malowania się. Mój, że tak powiem, makijaż na co dzień to jest krem BB pomieszany z kremem, z filtrem. Do tego trochę pudru, abym nie była błyszcząca. I błyszczyk na usta i żel do brwi. I tak naprawdę mój makijaż w tym momencie na co dzień to jest właśnie coś takiego. Także ja już całkiem jestem przyzwyczajona do braku tej maskary i powiem Wam szczerze, że nawet polubiłam ten efekt. Ok, w ten sposób pozostawię już ten cień. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie one się sprawdzają właśnie do takich delikatnych makijaży. Teraz wezmę ten drugi róż. Słuchajcie, on jest już błyszczący i jak możecie zobaczyć, on jest taki troszkę rose gold. Wezmę go na moje palce. O, zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny to jest błyszczący kolor, naprawdę, no jest prześliczny. Zobaczcie, jak on przepięknie wygląda i jak przepięknie się błyszczy. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Zaraz Wam już powiem, ile kosztują te róże, bo też nie pamiętam. Cień róż z mikroalgami 6,49? To on jest jeszcze tańszy niż ten korektor. Serio, za 6,49 moim zdaniem to jest spoko opcja, szczególnie, że tak jak Wam mówię, to jest produkt 2 w 1. Wow, nice, podoba mi się. I serio, te ceny, kurczę no, 6,49. Zanim przejdę do rozświetlacza, użyjemy sobie mgiełki utrwalającej i wiecie co, może zrobimy tak, że ja najpierw jej użyję, a dopiero potem powiem, co o niej myślę, ok? O Jezu. Nie no, nie mogę tego. O kurna, jakie to jest dramatyczne! Słuchajcie, ten produkt, ten spray jest okropny. I o mój Boże, jak ja tego nienawidzę. Dosłownie, to jest najgorszy spray utrwalający makijaż, jaki ja w życiu używałam. Nie, to jest dramat. Po pierwsze, pierwsza rzecz. To nie rozpryskuje tej mgiełki, nie rozpyla tej mgiełki. To dosłownie siura. To siura tą mgiełką, dosłownie prosto w jeden punkt. Dodatkowo to mnie tak w tym momencie piecze, szczególnie moje oczy, że wy sobie nie wyobrażacie. Po trzecie, to w ogóle nie chcę jakby to...
Ciągle ta twarz jest mokra. A w momencie, gdybym chciała, wiecie, użyć na przykład dwa takie spryskania twarzy, to ja bym miała, powiedzmy, jakbym z tej strony tutaj pryskała, to bym miała po prostu spryskane tylko i wyłącznie w tym miejscu, a po tej stronie tylko i wyłącznie w tym miejscu. Więc żeby całą tą buzię, że tak powiem, zwilżyć, to ja muszę no minimum 5 albo 6 tych pompek zrobić i wtedy po prostu ten efekt jest okropny, bo jestem cała, cała mokra. Okropnie. Nie, nawet nie chcę o tym gadać, bo ten produkt, on mnie tak zawiódł, jak nic innego. Ja przysięgam Wam, nigdy nie używałam tak okropnego produktu, tak okropnej mgiełki utrwalającej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Fixing spray do twarzy z delikatnym efektem chłodzenia. Ja nie odczuwam efektu chłodzenia, ja odczuwam efekt pieczenia i to takiego okropnego <laughs> pieczenia tej skóry. I zanim użyję tego rozświetlacza, jeszcze zaczekam, bo ta skóra chyba jest jeszcze troszkę wilgotna. W międzyczasie nałożę sobie błyszczyk. Generalnie błyszczyk był w 4 odcieniach. Ja wybrałam taki, który moim zdaniem po prostu najbardziej mi odpowiadał kolorystycznie. Też nie uważam, że był sens, żebym kupowała wszystkie 4 odcienie. I słuchajcie, on wygląda w ten sposób. Ja pamiętam, że jak byłam mała, to miałam takie błyszczyki wyciskane. I muszę Wam powiedzieć, że kolor tego błyszczyka jest po prostu przepiękny. Serio. Czy Wy widzicie, jak my w tym momencie przechodzimy ze skrajności w skrajność? Po prostu jeden produkt jest beznadziejny, kolejny jest genialny. To jest jeden z ładniejszych błyszczyków, jakie ja mam w mojej kolekcji. Mówię tutaj kolorystycznie. Po prostu on tak bardzo mi pasuje, mam wrażenie. Nie jest ani za różowy, ani też nie jest taki za ciepły, za żółty. Moim zdaniem jest idealny. Dodatkowo właśnie fajnie też nawilża te usta i tak delikatnie mam wrażenie, że też je powiększa. Generalnie po prostu bardzo ładnie pasuje do całości. On akurat mi się bardzo podoba i ten błyszczyk też Wam polecam. Czekajcie, też zerknę, ile on kosztuje. Jest błyszczyk, też kosztuje 6,99. Myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajna cena. Ostatni nasz punkt, jeżeli chodzi o kosmetyki z Lidla, to jest rozświetlacz. I ten rozświetlacz, on chyba był, tam był chyba tylko jeden odcień, bo tutaj nawet nie jest napisane. Jest to rozświetlacz z mikroalgami. Wezmę pędzelek, odrobinkę na pędzelek. Troszkę się sypie. Widzicie, delikatnie robi taki cień. Widzicie w tym miejscu? Po tej stronie tego nie ma. On jest złoty i zazwyczaj właśnie takie złote rozświetlacze, one mają tendencję do tego, żeby robić taką szarą poświatę. Generalnie od boczku bardzo fajny taki Rozświetlaczyk, <laughs> można by było powiedzieć. Nie, jakby jest ok, ale też jakoś mnie ani nie zachwyca, ani też jakby jest strasznie neutralny moim zdaniem, w mojej opinii, jak po prostu go nałożyłam. Ani nie daje takiego efektu wow, ani też jakby od frontu widać, że coś jest nie tak. Chyba nie będzie ani żadnym z moich ulubionych. Zdecydowanie moim zdaniem w tej samej formie są rozświetlacze z Wibo i one moim zdaniem są lepsze. Przynajmniej właśnie nie dają takiego efektu brudu od frontu. I słuchajcie, tak się prezentuje skończony makijaż. Dajcie mi znać, co Wy o nim myślicie i co Wy myślicie o tych kosmetykach, czy w ogóle planujecie je testować. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o przetestowanie, myślę, że można spróbować, dlatego że wcale nie są drogie, a może akurat Wam przypadną do gustu, tylko nie kupujcie tego gówna, przysięgam Wam, nie kupujcie tego, bo ja jestem <laughs> załamana tym sprayem i ja nie chcę, żeby ktokolwiek go musiał testować. Jeżeli chodzi o resztę kosmetyków, ten puder tak samo też średnio mi podpasował. Zresztą sami możecie zobaczyć, jak w tym momencie moja buzia wygląda i jak środek mojej twarzy się świeci. Dla mnie to jest przesada. <laughs> Po prostu to jest przesada, żeby robić produkt, który tak naprawdę powinien matowić skórę, a on ją rozświetla. Widzicie, czy to od razu nie wygląda lepiej, jak jest troszkę bardziej subtelnie? Także te dwa produkty zdecydowanie nie są warte jakiegokolwiek testowania, wydawania chociażby nawet 5 zł na nie. Po prostu moim zdaniem nie. Nie, nie i nie. Aczkolwiek reszta produktów moim zdaniem jest naprawdę godna uwagi, szczególnie, tak jak Wam już wcześniej mówiłam, gdzie on jest? Tutaj. Szczególnie korektor, zdecydowanie. Ja jemu daję naprawdę bardzo, bardzo wysoką ocenę, porównując jakość tego korektora, krycie, kolor do ceny. Naprawdę, moim zdaniem to jest po prostu naprawdę jedno wielkie wow. Jestem w totalnym szoku i naprawdę polecam Wam wypróbować. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa produkty, czyli baza i rozświetlacz, one są dla mnie takie neutralne, chyba raczej ich bym drugi raz nie kupiła. Szczególnie tego rozświetlacza bym drugi raz nie kupiła. Także jeszcze raz czekam na Wasze opinie, jeżeli chodzi o te kosmetyki. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. My widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Buziaki. Mua! Pa, pa!